Wiemy, jak skończył Salomon. Wiedza, mądrość, którą otrzymał, finalnie nie została przekuta w praktykę. Można było powiedzieć, miał wszystkie narzędzia, które są potrzebne do tego, by żyć mądrze, sprawiedliwie, dokonywać właściwych wyborów, dokonywać właściwych działań. Jednak czy na pewno miał wszystkie narzędzia? Czy czegoś w tym wszystkim nie brakowało? Księga Koheleta, 7 rozdział, 20 werset. Zaiste nie ma na ziemi człowieka sprawiedliwego, który by tylko dobrze czynił i nie grzeszył. Zobaczcie, można mieć mądrość, można mieć pewne poznanie, a mimo tego nie móc przeciwstawić się złu. I cały Stary Testament pokazuje to zmaganie człowieka z grzechem, z cielesnością, z pożądliwością i pokazuje tak naprawdę totalną porażkę człowieka. Nikomu nie udało się osiągnąć sprawiedliwości, pomimo nawet tego, że niektórzy mieli doskonałe poznanie tego, co jest dobre, co jest złe, co jest słuszne, co niesłuszne, co jest prawdą, co jest fałszem. Zwycięstwo jest dopiero w Chrystusie.